Jednym z takich zainteresowań ubocznych to również jest piwowarstwo. Mam pewną kolekcję kufli, podkładek do piwa, nalepek piwnych. No i tutaj takie, jak to przywożono przed wojną, to jest sprzed I wojny światowej pamiątka, ratusz poznański, ratusz wrocławski i ratusz w Gdańsku. Dawniej to powinno się pić piwo w kuflach. Te kufle są z kamionki robione, ale są z różnych materiałów. Są i metalowe, są i szklane, porcelanowe. I możemy kilka zaprezentować. I to są kufle rezerwistów. Nie wiem, czy wszyscy pamiętają, już wojsko dawno się w Polsce skończyło. Służba wojskowa zasadnicza, jak się kończyło, to młodzi ludzie chodzili z takimi chustami na pamiątkę pobytu w wojsku, ale przed pierwszą wojną światową każdy kupował sobie taki kufel. Wszyscy, którzy służyli, i na koniec służby każdy otrzymywał, no, otrzymał, kupić musiał sobie, no. Kupił sobie taki, to jest 11 regiment, to jest z Torunia regiment toruński. Jest wiele nazwisk polskich, to są z pruskiej armii. To jest taki nietypowy kufel włoski z Deruty, z takiej majoliki z Deruty, taki zupełnie w kształcie koguta. Dalej jedziemy. I tu taki może z tych wszystkich najciekawszy. No tu mamy Wilhelma Tella. To jest taki Siegfried Jahn, który stosował taką gimnastykę, coś prekursor ogródków jordanowskich w Polsce. I tu taka ciekawsza znanej firmy Mettlach. To już bardzo ciekawy kufel firmy Mettlach. Tu jest ta firma Mettlach. Ta firma istnieje do dzisiaj. Jest to specjalna technika tutaj nakładane na tym. No to są takie bardziej. Tu jeszcze są kufle cynowe. Tu mamy berliński kufel, ale są również polskie. Mamy z Gdańska, tutaj z Warszawy. Mickiewicz, Warszawa. Cynowe kufle również do piwa. Co tu może? Tu mamy Leningrad czy Petersburg. Mamy Piotra Wielkiego na koniu. To są takie.
No tu mamy troszeczkę większe kufle. To jest 1,5 litrowy, a tu mamy nawet 2-litrowy. To wszystko są z południowych Niemiec, Bawaria. A je można dostać na giełdach, nawet w Pile na giełdzie antyków nieraz można, na takiej giełdzie tej staroci, trudno mówić o giełdzie antyków. A tu z kolei jest do wina specjalny taki. I cztery pory roku. Tu mamy zimę, jesień, lato i wiosnę. To jest waza do ponczu. To jest, mamy zamek. To są zamki nad Renem i tu do reńskiego wina. Do takich ponczów do wina to jest specjalna misa. I tu mamy poszczególne zamki, które nad Renem są. Tutaj ruina zamku Godesberg, Rheinstein, zamki nad Renem. I tu mamy winogrona i to jest specjalny taki, no też kamion, dlatego że kamionka to włączyłem do zbiorów, ale to nie jest do piwa już, to jest do wina. A teraz takich ciekawszych, takich już bardziej dziwnych, tu jest taka dla piwoszy, jak piwo się skończy, że ktoś przyniósł, to dzwonek. Tu z dzwonkiem. Tu jest napisany, to dla podróżników, święty Krzysztof. Ale można zadzwonić, jak się piwo skończy. Są również kufle z pozytywką, że jak się przestaje pić, to jest muzyka. No i za chwilę takich jeszcze kilka. Browary monachijskie, wszystkie. Monachium ma sześć browarów. Najbardziej Hofbräu, Paulaner, Hacker-Pschorr, Löwenbräu, to są Spaten, to są te najczęstsze browary monachijskie, bawarskie. No i tu takie typowe kufle, a szklane również, to są bardziej współczesne już, nie są już takie dawne. To jest pruskiej pamiątka też z pierwszej wojny światowej. Tu herbowy kufel rodziny szlacheckiej, tu jak już mieli swoje herby. No i tu herby z poszczególnych miast, tutaj mamy Wiedeń, browary, ciekawsze to jest browar berliński. A nasze browary też robią takie kufle. Zaraz pokażemy również polskie browary.
A tu mamy też z pierwszej wojny z Hindenburgiem, taki historyczny, z pierwszej wojny światowej, jak Hindenburg wygrał bitwę pod Tannenbergiem, to bardzo dużo pamiątek było z Hindenburgiem. To taki w kształcie bucika. Tu też z dzwonkiem. Jak było jeszcze górnictwo w Pile, to co roku na Barbórkę były takie kufle piwne. I dosyć niektóre ciekawe. Tu mamy kufel porcelanowy z Barbórki, 2002 rok. Piła też, nafta piła. Z naszego terenu. Tu z polskich to mamy z Bolesławca, z ceramiki bolesławieckiej kufel. Też taki trochę nietypowy. No, Bolesławiec jest w tej chwili modny, ale jeszcze gdzieś 15 lat temu to mało kto wiedział o Bolesławcu. To jest włoski kufel z Deruty. No i są kufle również cynowe. Tam mieliśmy takie mniejsze, a teraz mamy kufel taki całkowicie cynowy. Ale to niestety jak one spadną, to się no nie tłuką, ale można się uszkodzić. Również polskie takie są. A tutaj mamy holenderskie z porcelany Delft. Taka majolika, taka prekursor porcelany holenderskie. Delft. Dwa różne takie charakterystyczne niebieskie dekoracje. Sceny rodzajowe, najczęściej to holenderskie. Nietypowych kufli jest kufel z pozytywką. Jak ktoś zaczyna pić piwo, to on zaczyna grać, a jak ktoś skończy picie, czy skończył i już skończyło mu się piwo, stawia, pozytywka przestaje grać.